Słuchajcie panowie, to może teraz zobaczymy, czy Marek rzeczywiście jest przestraszony ciebie. Zrobimy wasze już drugie face to face.
A czemu każdy to tak odbiera, że skoro siedzę spokojnie i nie drę ryja, to jestem przestraszony?
No bo dlatego, że nie chcesz nic powiedzieć i nie wiadomo z jakiego powodu.
Normalnie z wami rozmawiam.
No nie za bardzo, nie za bardzo chcesz się rozgadać.
Także wy jak albo jakiś oderwani jesteście tutaj, że zarzucacie mi coś takiego, bo ja się nie czuję kompletnie przestraszony.
No to zaraz zobaczymy, jak jesteś mocny. Pierwszy face to face. Poproszę panów ochroniarzy.
Ja się kamerzysty nie boję. To on się może bać mnie. Jebie kurwa alkoholem w chuj.
Chcesz mu coś przekazać, jak patrzysz tak blisko? Chyba nic. Wielkie skupienie obu.
No i co?
<laughs> Ja nie wiem co, no co.
No starczy, panowie, starczy. Wracamy. Marek jest zdenerwowany, że mówię, że może być przestraszona. A ty uważasz, że jest?
Nie wiem, nie chcę mi się dzisiaj myśleć, wiesz, już kurwa tyle.